Witam w kolejnym odcinku Zagrajmy w Sonic Frontiers. Został nam już tylko jeszcze tylko jeden szmaragd chaosu, który, podobnie jak na poprzedniej wyspie, znajduje się na głowie Tytana, więc teraz już możemy zmierzać w stronę wskaźnika, który nam pokazuje, gdzie należy się udać na ostatnie wyzwanie tej wyspy, żeby odblokować arenę, gdzie odbędzie się walka jako Super Sonic. Pierwsza, trzecia i piąta wyspa mają podobną formułę, więc raczej to chyba nie jest żaden spoiler, że sprawy na drugiej wyspie są takie same jak sprawy na trzeciej i sprawy na piątej, chociaż na czwartej jest inaczej. Do tego dojdziemy. Jak będzie czwarta wyspa? Na spokojnie, czwarta wyspa jest po prostu inna. Wiem, że już w sumie nie muszę zbierać pamiątek, bo mam wystarczającą ilość, ale i tak to robię, to jest po prostu uzależnienie, że widzę jakąś pamiątkę, czy coś do zebrania, czy jakąś zapadkę, czy coś. To po prostu odczuwam taką głęboką, wewnętrzną potrzebę, żeby to coś jednak zebrać. To bo to, ta gra jest po prostu w ten sposób uzależniająca. Że po prostu zebranie tego czegoś, na przykład pamiątki, to po prostu daje taki mały wyrzut dopaminy w mózgu i jak ten wyrzut dopaminy w mózgu powtarza się co kilka sekund, to jest to naprawdę bardzo wciągające. Dobra, pójdę sobie teraz tutaj na skróty, użyję boostu, skoku i wybiję się tak wysoko i ups, chyba troszkę nie o to chodziło, dlatego że zrobię tutaj mały sequence breaking. Nie powinnam jeszcze tutaj być, jestem na arenie bossa. No cóż, to jest jedno z możliwych wejść, ale wrócę jeszcze, żeby przejść tą misję w normalny sposób, pójść do tego wskaźnika. Tutaj powinienem wyjść, a nie wejść, więc tutaj przeskoczę na drugą stronę. Potem wam jeszcze pokażę, jak w inny sposób przejść do tego bossa. W taki dosyć nieuczciwy sposób. Można bossa odblokować w dowolnej chwili, odkąd była scena ucieczki. Na razie jednak zagadajmy z Knucklesem.
Sonic, check these out. I don't think this ancient machinery was active before. Any idea what changed?
Something similar happened on the last island. Let's just call it a little divine intervention. If I can solve the lock's code, it should open the way to that flying titan.
Wait, Sonic. You're still missing a Chaos Emerald, aren't you? Oh, that thing will tear you to shreds.
The last titan was holding the final emerald. I'm willing to bet it's the same deal here. First, though, I need to play this crane game. Let me see. The stones and the ports seem to have corresponding colors.
I teraz mamy bardzo nudną, mozolną i banalną minigierkę bez żadnego wyzwania poza skopaną pracą kamery. Otóż musimy sterować dźwigiem, możemy przesuwać go do przodu, do tyłu, a także możemy przesuwać ramię lewo, prawo. No i niestety tutaj kamera jest taka, że trochę z perspektywą głębi jest problem, ale i tak to jest po prostu banalne, bo tutaj po prostu nie ma sytuacji, w której coś może pójść nie tak. Po prostu musimy włożyć czerwoną kulkę do czerwonego slotu i to właściwie tyle. Wszystkie po kolei. I aj! Jeśli nie złapiemy ich dokładnie za środek, to wtedy spadają. O, całe wyzwanie, że jeśli minimalnie nie trafimy, to musimy zrobić korektę i czekać. Niestety ten dźwig nie porusza się troszkę zbyt szybko. No ale nie jest to jakaś irytująca minigierka. Są gorsze. Są znacznie, znacznie, znacznie gorsze. Tak sobie myślę, że to jest dla mnie bardzo proste. Dla mnie. Ale podejrzewam, że jeśli ktoś ma problemy z widzeniem kolorów, na przykład daltoniści, to mogą mieć z tym problem, pomimo że to jest takie banalne. Podstawowa rzecz, żeby nie tylko tam były trójkąty na tych kulkach, ale żeby też były jakieś inne ikonki, żeby w razie czego daltoniści mogli to rozróżnić. No, nie pomyśleli. Ja mam o tyle dużo szczęścia, że widzę te kolory. Niektórzy nie widzą. A wy? Jak macie z widzeniem kolorów? Napiszcie w komentarzach, czy widzicie kolory normalnie, czy macie jakąś wadę wzroku związaną z nimi.
Huh. You did it. Nice work.
Was there ever any doubt? Ready to go face impossible odds?
Huh. We've faced worse. Here we go. Try to keep up.
Whoa, hey, that's my line.
No to teraz musimy przejść na drugą stronę tunelu. Przez jaskinię, tam właściwie gdzie już byłem, <laughs> bo wyskoczyłem tam <laughs> zupełnie z drugiej strony. Ech. Ale lubię tego typu segmenty w tej grze. Są to właściwie takie mini poziomy, które sprawiają wrażenie normalnych poziomów. Do tego nie wykorzystują asetów Sonic Generations w kółko i w kółko Green Hill Chemical Plant. No i to już koniec, dotarliśmy do wyjścia.
Użyję teraz magii oprogramowania do edycji wideo, żeby przełączyć się na skórkę, która była w ramach współpracy z Monster Hunterem. E, zamiast po prostu normalnie przechodzić przez tę jaskinię, można sobie tutaj przejść tutaj górą, sobie tupając, tupanie bardzo nas wyrzuca do góry, do tego podwójny skok. I pokażę wam miejsce, w którym ten boss aktywuje się przedwcześnie. Możemy tutaj wejść w dowolnym momencie gry od zebrania szmaragdu chaosu i sceny ucieczki. Dobra, to było gdzieś mniej więcej w tych okolicach, blisko sprężyny. Tutaj była jedna sprężyna. O, tutaj druga. I to było gdzieś w okolicy krzaka. Dobra, zmieniła się muzyka, więc możemy teraz biec w stronę wieży. Tutaj akurat grałem na innym zapisie, dlatego mam taki pewien delikatny błąd w postaci zwiększenia ilości pierścieni. I teraz muszę dłużej kręcić się w kółko, dłużej kręcić się w kółko, żeby wymaksować. No, mam czterysta pierścieni i nadal nie ma tego bzz, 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 bzz i super prędkości. No, jest bzz, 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 bzz. No dobra, no to teraz biegniemy na szczyt wieży, żeby zmierzyć się z Wyvernem. Tylko yy, nie przejmujcie się tym, przejdź przez jaskinię. E, nie muszę wchodzić przez jaskinię, po prostu już mogę iść do bossa, biec sobie tutaj do góry, przejść sobie po tej wieży. I jest tutaj taki fajny mini poziomik z wieloma ścieżkami. Tylko niestety jest tutaj taki delikatny problem. Otóż jeśli zginiemy podczas walki z Wyvernem, no to wtedy niestety wracamy zaraz do momentu po wyjściu z jaskini. Więc jeśli zginiemy, to wtedy czekamy, żeby wspiąć się i teraz czekamy, żeby przyleciał, a potem będziemy czekać, żeby w końcu się do Wyverna dostać. Dobra, jeszcze ustaw się dobrze, robaczku. W sumie to właściwie dosyć dosłownie robaczku. No i złapany. Sonic pierunie, nie mogłem się utrzymać i teraz musimy przechodzić przez ścieżkę Squida? Nie mam pojęcia, czemu twórcy sobie wymyślili, e, nagle teraz w powietrzu zmaterializuje się ścieżka Squida, w której są dziury i będziemy musieli unikać pocisków. E, czemu? Skąd się w ogóle ta ścieżka bierze? Nie mam zielonego pojęcia, ale musimy przebiec do samego końca i nie za bardzo mamy sposoby, żeby to przyspieszyć. No, robimy chomika tak, przeskakujemy i taki tam. Od...
Klasyka Sonic Dash. Nie możemy tutaj płynnie skręcać, możemy tylko się przesuwać na lewo i prawo i omijać te pociski. I bardzo ważne jest omijanie tych pocisków, dlatego że jeśli bym oberwał, to bym stracił pierścienie i już nie będę miał okazji do ich odzyskania. A im więcej będę miał pierścieni, tym dłużej będę mógł walczyć jako Super Sonic. Dlatego tak ważne właśnie było kręcenie się w kółko, żeby zebrać pierścienie przed tym bossem. Żeby mieć dużo czasu jako Super Sonic. No i też po to, żeby ta ścieżka szybciej się skończyła, dlatego że jeśli mamy naładowane maksymalne pierścienie, to po prostu ta sekcja schodzi troszkę szybciej, dlatego że biegniemy szybciej. Dobra, to już końcówka. Jeszcze tylko kawałeczek i... Dobra, tylko teraz nie spaść i... Uwielbiam tą muzykę tego bossa, w ogóle muzyka walki jako Super Sonic jest fenomenalna. I uwielbiam tę estetykę tego bossa, po prostu lecimy nad całą wyspą, cała wyspa jest areną, przelatujemy i... Naparzamy, naparzamy, naparzamy i ciu, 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 ciu. Podczas tej walki ważne jest opanowanie bloku, dlatego że tutaj po prostu nie ma innego wyjścia. Musimy ten blok opanować. Niestety sobie troszkę popsułem tą walkę poprzez odkrywanie, że mogę zrobić blok na rakietach. Jest to najłatwiejszy sposób, żeby przejść tą pierwszą sekcję. I za pierwszym razem jak grałem tym, właściwie też za drugim i chyba za trzecim, nie, nie, nie pamiętam, ale dopiero za którymś razem odkryłem, że te rakiety można zablokować zamiast po prostu przelatywać i zrobiło się troszkę łatwiej. Musimy przede wszystkim uważać na wskaźnik, taki, taki biały prąd, który pokazuje, czy Wyvern zaatakuje. Jeśli go widzimy, to blok, przy czym może się zdarzyć, że nas będzie chciał strollować i zaatakuje dwa razy. I ta muzyka i po prostu... O, ta walka <laughs> wygląda fenomenalnie, a te kółka to właściwie nic nie robią. To tylko dekoracja. Ale wygląda fajnie. Akurat podczas tej walki można dosyć łatwo sobie uzupełnić pierścienie, co jest dosyć nietypowe jak na walkę po Super Sonic. Dobra, blok, teraz atakuję jeszcze raz, drugi blok. Dobra, udało się jeszcze raz naparzyć. Jeśli chcemy mieć troszkę więcej czasu na atakowanie go, to wtedy możemy zrobić super okrąg, najlepiej szybki super okrąg, to jest najłatwiejsze i e, to raczej nie ma z tym wspólnego. Tutaj wam nie pokazałem, że można związać Wyverna używając super okręgu.
Tutaj już widzicie mnie z odległej przyszłości względem pozostałych nagrań, więc już nabrałem więcej praktyki, wiem już jakich używać ataków, więcej tupnięć, więcej przytrzymania i Wyvern został pokonany. Uwielbiam tego bossa, uwielbiam tą muzykę, ale jeszcze na sam koniec zostało bardzo klimatyczne Q T E. W odpowiednim momencie X i udało się zablokować. Krótki moment rozwalania tutaj pada. Lubię takie momenty, to jak siłowanie się z bossem, że aż tu czuć. Q T E dobrze wykorzystane właśnie mogą wzmocnić takie filmowe sekwencje, że po prostu nie. Tylko patrzymy, oglądamy sobie, a tej faktycznie coś musimy robić. Faktycznie to my musimy zablokować, musimy zareagować na te rakiety i... Fum. I czuć, że to nasz refleks tutaj pomógł w tych rakietach. Akurat te siłowanie było akurat najlepsze. Więc prosiłem się jeszcze tutaj, otwórzmy tą gębę i... Smacznego. Żryj to pokako.
Do I been Jim Duty? Not bad. Things would have been over faster if I'd been Super Knuckles. You did all right.
Yeah, you keep telling yourself that. I've got one more Titan bot to go. Hopefully I'll find Tails, too. I'm worried about him.
He'll be all right. Now hurry up and save the day already.
Do zobaczenia w następnej części.